Cześć, siemanko, z tej strony Jasiu, a dzisiaj będziemy naprawiać BMW. Pękł charge pipe, wystrzelił. Przyznam, trochę za dużo przykotłowałem i przy dojeździe do ronda po prostu wystrzelił, samochód wszedł w tryb awaryjny. Dziura jest potężna, trzeba to zakleić. Próbowałem to zakleić na silikon, ale niestety też nie wytrzymało. Teraz klej na gorąco. Mam nadzieję, że ten klej wytrzyma tym razem i będzie wszystko dobrze. Więc najpierw skleimy, a potem pojedziemy sprawdzić, czy trzyma. Trzeba przykotłować, trzeba trochę gumy spalić. Więc zobaczymy, czy będzie wszystko ok. W międzyczasie jeszcze powiem, że czekam na charge pipe aluminiowy czy tam metalowy z innymi częściami, z termostatem i tak dalej, żeby szybciej temperaturę puszczało. Jeszcze zobaczycie w tym miesiącu inne rzeczy. Ale to jest pierwszy odcinek i robię daily. Do końca wakacji postanowiłem sobie, że będę nagrywał sobie krótkie odcinki codziennie jakieś i będę wam wrzucał codzienne odcinki. Czemu? Dlatego, że mi się nudzi i muszę coś robić. Może z moim bratem pojedziemy na krosy, bo pojeździmy gdzieś tutaj, porobimy trochę przy BMC, może wydech zrobimy, bo gdzieś pierdzi. No i w sumie dużo tu jest rzeczy do roboty, więc zostaw łapkę, zostaw suba, jak się podoba i tyle. Lecimy z naprawą. Witam, cześć, siema. Mamy dzisiaj problem, wywaliło nam charge pipe'a. Tu jest druga część i gdzieś jest jeszcze sam czujnik, który mierzy tutaj spaliny. Chyba się nie popsuł, tak mi się wydaje, a to nie jest ważne. Moim zdaniem nasi już tu byli, bo jak widzicie tu jest tu już coś klejone i tak dalej, więc lipa straszna, ale tu trzeba to przymontować i zrobimy to na klej taki. Nie wiem, co to za klej, ale na gorąco będzie trzymać. Najpierw musimy to trochę odpuścić, żeby to złapało. Zmywacza. Tu już jest cacy. Tam, żeby jakoś psiknąć. O. O. Tam też zmyjemy, bo oczywiście jest olej. Mam jakieś resztki oleju. Podmyjemy to trochę, lepiej trzymało. Miałem to przez chwilę zrobione na silikon, ale silikon niestety nie dał rady. Trzeba to zrobić trochę lepiej. Teraz tak, musimy podłączyć to do prądu. <clears throat> Czy się nagrzało? Działa to? Chyba działa. Zobaczymy, bo kuleje na tych obrotach. Damy tutaj trochę tego. Działa? Chyba nie działa. Tu prąd jest w ogóle? Już tu nie działa. Co jest? Nie ma prądu, nie ma. No jak ja z pistoletem na klej sobie nie mogę poradzić. Co tu jest?
A few moments later.
O, działa, bo się grzeje. To chyba się musi nagrzać. A, ale gorące! A! O, szlak, ała. Chyba to nie tak miało wyglądać. Ała. O, się poparzyłem cały.
A wy, żeby kupić dobre auto, możecie skorzystać z oferty carVertical z kodem Jasiu macie minus 10%, w którym możecie wpisać VIN auta, pobrać raport, zobaczyć przebieg, czy był bity, zobaczyć, jakie są zdjęcia, to znaczy jeżeli takie występują. Możecie sprawdzić, ile miał właścicieli i dzięki temu możecie kupić auto, które nie jest bite, lub zobaczyć, czy prawdziwy ma przebieg, bo to różnie z tym bywa, tym bardziej z autami z zagranicy. Więc korzystajcie, link w opisie macie przypięty i w komentarzu. Dobra, lecimy tam, nieważne. Dajmy tego kleju tu trochę. No i takie proste. Jak nie działało, to nie działało. Teraz jak zadziałało, to tyle będzie luks. <clears throat> Dołóżmy to. Tak chyba powinno być, tak mi się wydaje. W ten sposób jakoś. Przytrzymajmy. Zaraz skleję to. Już nigdy stąd nie wyleci. Zobaczycie. <laughs> Z tej strony wygląda dobrze, ale od spodu ja tu nie podejdę przecież. Dobra, i teraz by było trzeba tutaj zrobić od spodu to. O tutaj, o nie, tutaj się trzyma, bo wyszedł klej, tylko trzeba by tutaj, w tym miejscu jakoś wziąć, żeby niczego nie zepsuć. Dajemy tu trochę, pyk, cyk, fuch. Jeszcze łeb żem se rozciął. Musimy teraz poczekać, niech to trochę wyschnie. Klej się trochę poprzyklejał tu, ale to zejdzie. Dobra, musimy poczekać, aż to trochę przeschnie. To tak to wygląda. I chyba ten klej co nieco tam trzyma. Nie no, trzyma luks. Tylko teraz trzeba by jeszcze od tej strony tu gdzieś wziąć, żeby... O tu, żeby nie było żadnych wyciaków. Naszykowałem sobie jeszcze takie wkręty, żeby tutaj dorypać, jak widać. Akurat one tam dojdą. Ładnie wszystko cacy luks będzie. Tylko musimy jeszcze chwilę poczekać, bo mi się kamera rozładowała, to po pierwsze, a po drugie tutaj niby się nie trzyma ten klej, ale tam czyściłem. Powinien się trzymać, nie? Tak teoretycznie patrząc, to tam powinno być lepiej. Tutaj w ten sposób to wygląda. Nie mam jak pokazać, żeby tu od spodu, ale od spodu czuję, że jeszcze jest luka tu w tym miejscu, więc będziemy musieli tam jeszcze tego kleju zarypać i jakoś od tej strony wszystko obkleić. I będzie się trzymać, dopóki nie przyjdzie nowy. Dopóki nie przyjdzie nowy charge pipe, to musi to wystarczyć w taki sposób, jak tu wygląda. Zaraz oczywiście zrobimy dzisiaj test od razu, czy wszystko dobrze się tu trzyma. Mogę tu jeszcze wytrzeć trochę i bardziej to nadkleić, bo czy nam to różnicę robi? Chyba nie. A nadkleimy, to będzie porządnie. Tak logicznie myśląc, powinno być porządnie. Nie wiem, zobaczę. Jeszcze jedno do was. To jest takie koło w tym miejscu. Jakiś napinacz czy coś, bo ono obciera o ten. I ogólnie jak odpalam, to ten napinacz tak chodzi tu, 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 tu. To jest chyba od alternatora, bo tu jest alternator. I tak się zastanawiam, czy to wymieniać, czy po prostu wymienić to już jak będę robił rozrząd, bo nie mam pojęcia. A jeśli chodzi o rozrząd, to planuję go samemu zrobić, ale nie widzi mi się to, bo moje zdolności, jak widać, nie są zbyt dobre, ale damy radę. <clears throat> Wystrzeliło tylko w tym miejscu charge pipe, raczej tu wszędzie, tam pod spodem. Powinno, jest git, tak mi się wydaje. Z tego co widzę, tak na pierwszy rzut oka, trochę tu jest zażygane, tu jest też jakiś czujnik, tu nie ma uchwytu, nie trzyma to nic.
Więc zobaczymy zaraz. Podkleimy to jeszcze tym klejem, dowalimy do pieca, żeby się trzymało i wyschnie i pojedziemy przetestować, czy wystrzeli, czy nie. Ale sądzę, że jak dam te śruby, to będzie się luks trzymać. Bo oryginalne to są, oryginalne były te. Takie są oryginalne w tym miejscu. Trochę mam tutaj gratów, położę takie części, które się przydadzą. Bo oryginalna śruba jest o tyle krótsza. Więc powinno dojść, nawet przejść na wylot. Dobra, widzę, że to dobrze trzyma, ale od strony tutaj samochodu, czyli od tej strony, niestety nie złapało. Musimy tu trochę obciąć, bo się taki glut zrobił, więc ja to obetnę i zaraz spróbujemy to jeszcze przykleić trochę. No żeby to wytrzymało, nie? Żebym tego zaraz znów nie robił, a wiem, że w tym tygodniu ma przyjść wszystkie graty, to tak tydzień, żeby to wytrzymało chociaż. Nie wiem, czy nóż to dobre <laughs> narzędzie tutaj. Znalazłem sobie operatora, bo ma akurat wakacje. Mój młodszy brat, ty, nie mogę tego złapać. Ty chłopie, chcesz robić tu rozrządy i inne rzeczy, jak ty sobie nie możesz z takimi rzeczami poradzić. Co ty tu gadasz? Dobra, poszło chyba. Jeszcze trochę. Dobra, będzie dobrze. Tu damy od spodu, też damy od spodu, jeszcze to otłuścimy teraz i będzie wszystko git. Piszę, że to jest do brake cleaner, czyli do hamulcy. To jest nieważne. Zastosowanie ma takie same. Psikniemy tu pod spodem trochę. Przytrzymamy szmatą. O tu, tłuste jest jak ja. Ale śmieszny, Jasiu. Cacy. Luks. Teraz trzeba tylko podkleić. Tylko, że ma takiego nożyka, który, wiesz, takiego, co się tnie karton. Było najlepiej. To odkładamy na miejsce. To ja może tym wezmę, wiesz? Sądzę, że tym dotnę. Jakkolwiek, ale dotnę. No moglibyśmy to wyjąć, ale to ile to roboty. No i tutaj trzeba, tutaj, tu i tu trzeba pistoletem. To ja se spróbuję, jest niepodłączony teraz. Jak to kurwa zrobić? Bo jakoś tu ładować w ten sposób, nie? Bo inaczej tego nie zrobimy. No, tak zrobimy. Od tej mańki ja go włożę zimnego i tu podkleję po całości. O kurwa, jeszcze na maglownicę, żebym zajebał ten klej. <laughs> Podłączyłem sprzęcior. Musi się chyba rozgrzać. Mi się wydaje. I co, mamy ten klej? Ajajaj. Co za gówno. Trzeba chyba popchnąć trochę. Bo rozgrzać się musi. Dawaj tu klej chcę. Idzie, dobra. Oj, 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 oj. Coś tu kurwa. Coś tu mi się... Dobra. Jak będzie, to będzie. Damy go więcej po prostu. O, luks. Powinno być luks, teoretycznie. Jeszcze trochę. Tu jeszcze przykleimy. Bardziej. Dobra. Jeszcze. Tu damy trochę. Dobra. Tu działa. Raczej się skleiło dobrze. Tutaj też jest dobrze. Kurwa, nie po łapach. Tym klejem. Dajmy tu dalej jeszcze trochę. Się trzyma po całości. Spróbuję jeszcze od spodu to wziąć. Luksusowo. Tu dajemy trochę kleju. Jeszcze tu, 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 tu. Zobaczyłem tam to na tym nagraniu. I chyba trzeba jeszcze tam dać trochę. A, po co to dotykam?
A, znowu palce poparzyłem. Dobra, damy tam jeszcze w tym miejscu pod spodem, żeby było cacy. No lepiej to wziąć niż nie wziąć i potem znów rozbierać. Gdzie to ma być dokładnie? Gdzieś tu? Muszę tak polecieć tędy, tu, tu. Ajajaj, skapuje mi to na dół mi skapuje. Coś tam jest ważnego? Chyba nie. Tu dajmy w ten sposób. Tu trochę jeszcze. W ten sposób. Dobra, tu mamy. Tu jeszcze dowalmy trochę. Z góry. O, tu raczej nie pójdzie. Też raczej nie pójdzie, ale tam jeszcze trochę. No, tylko tam nie mogę wziąć, bo nie mam jak. Tam od spodu. Mi wszystko skapuje na dół. Cacy jest. Jak wyschnie, jedziemy to przetestować. Niech to stygnie, bo to... Aj. Dobra, będzie cacy. Co tu więcej chcieć? Nie ma tam. Też podkleiłem w miarę, tak że się trzyma. Tak w miarę. Tu trzeba by odciąć tylko tego gluta. Ej, tu jest jakiś glut. Się stworzył. Można go po prostu podciąć. A nie, sam wyszedł. Czyli się nie trzymał tam. Wezmę jeszcze wkrętami teraz, tylko to już muszę czujnik założyć. Dobra, skręcimy to wkrętami. Tylko tak, to musi iść z tej strony czy z tej? Czy to jest obojętne? Chyba obojętne. Tak? Nie, na odwrót będzie. Będzie musiało być bez kleju to. Czujnik jest cały. Uszczelka trzyma. Kręcimy teraz kręta i się będzie trzymać. Kręta wkręcamy w ten sposób i kręcimy jednego, zaraz drugiego. Chyba przeszedł tam na wylot. Dobra. Nie będę go dokręcał na razie do końca. Jeszcze z drugiej strony przyłapiemy i dopiero dokręcimy. Wydaje mi się, że powinno być luks. To tylko mi się wydaje. I tak wkręty tam przykręcę, bo to ma się trzymać. A to przejdzie na wylot, przejdzie mi to tutaj na wylot i będzie wszystko git. Z lewej się zajebiście trzyma. Znaczy z prawej, teraz do lewej. Też nie można przekręcić teraz. Tu jest tak, że tej strony no jest dość mocno dokręcone, nie będziemy tego kręcić, nie wiadomo jak. Patrzę, czy wszystko jest git w miarę. No nic, poczekamy jeszcze chwilę, niech to zastygnie minimalnie jeszcze bardziej. Tu gdzie niegdzie, gdzie przed chwilą kleiliśmy, to jest takie jeszcze niezbyt. Trzyma się ten czujnik, trzyma się, czyli że jest... No ogólnie z czujnika to nie powinno być problemu, bo tam jest szczelka, więc tyle. Że my teraz posprzątamy tu i zaraz wystygnie. Jedziemy zobaczyć, czy działa. Tak się naładowało GoPro, że się w ogóle praktycznie nie naładowało. Zobaczycie, czy palimy i będzie falował, czy odpalimy i nie będzie. To jest pytanie. O, kierownica nam schodzi w dół. Póki co dobrze, no ale tak trzyma raczej. Zobaczymy, niech zejdzie do dołu trochę. Schodzi w dół z obrotami i tu zazwyczaj zaraz powinien falować. Wcześniej mi falował. Zobaczymy, czy teraz też faluje, czy nie. Dobra, schodzi jeszcze w dół. Raczej jest dobrze. Trochę za duże obroty trzyma, bo powinien zejść teraz do 500 ogólnie, ale to kwestia pewnie ustawienia wszystkiego. My się przejedziemy najpierw, a potem zatrudniliśmy kierowcę, żeby go bardziej przetestował samochód. Rozgrzejemy tutaj silnik, oleje, inne rzeczy i zobaczymy, czy wszystko będzie git. Przejedziemy się kawałek, niech się rozgrzeje. Po wsi się przejedziemy. Chłop przejedzie za nami.
Siema, co tam?
Ty, znam cię.
Niemożliwe, stary.
Znam cię.
Niemożliwe.
Ale nawet cię nie próbuję ścigać.
<laughs> My patrzymy furę.
Co?
Patrzymy furę, wiesz?
A, i co?
No. No nic, bo robiliśmy downpipe'a i... Znaczy charge pipe'a, bo wywaliło mi, wiesz, i kleiłem przed chwilą i czekam na metalowego. Słucham?
Na YouTube'a nagrywasz?
No. Zapnij lepiej pasy, bo pikają.
Dobra, na razie.
<laughs> Trzymaj się. Dobra, mamy test, testujemy teraz. Samochód jest rozgrzany, zobaczymy, co będzie. Najpierw komfort i tak dalej, po kolei zobaczymy, czy wystrzeli, czy nie. Moim zdaniem raczej nie powinno wystrzelić. Słychać, że blow off działa, w sensie, że opuszcza tą tutaj nam temperaturkę. Zobaczymy zaraz na sporcie. Sport Plus. Chodzi. Działa, chodzi. Kurwa, fachowa robota. Luks chodzi. Jeszcze z zewnątrz zaraz zobaczycie, jak to chodzi. Trochę biją, kurwa, tylko nie wiem, czy to tarcze biją, czy to ten wahacz bije. Jest dużo opinii na ten temat, możecie napisać. Czekamy na resztę części. Będziemy dalej robić. Dobra, nagramy sobie tutaj start. Szczerze, dla mnie dobrze wygląda. Tylko jest jeden mały problem. Śmierdzi bardzo tym klejem w samochodzie. I nie wiem, czy jakąś rurkę wziąłem, czy po prostu ten klej się tak nagrzewa przy tym dolocie, że on tak wali. Albo mi się wydaje po prostu, albo tam musi jeszcze ostygnąć dobrze. Zaraz zobaczymy jeszcze, niech samochody przejadą. Chyba jest dobrze. Guma trochę wali w tym samochodzie, ale to BMW. No dobrze tu zarzucił, nie?
Ty? No, no, no.
Czy... No, kaskader.
A, no, no tak, tak.
A mam jeszcze takie pytanie, bo teraz zauważyłem, że jak palę gumę, to wchodzi mi kurwa, nie wiem, że jedź powoli, jakby ABS się wyłącza. Nie wiem, o co chodzi. Czy tak po prostu się wyłącza? Nie mam pojęcia, od czego to zależy. Blow off działa, czyli wszystko działa.
Nie wiem, od czego to zależy. Czy ja po prostu nie umiem palić gumy? Znaczy nie ja, tylko nasz kolega tutaj, kaskader, nie potrafi palić gumy. Możecie napisać. To chyba jest git, bo nic nie wystrzeliło. Więc fachowa robota udało się nam. Skorzystajcie z oferty Car Verticala. My akurat dobrze kończymy, bo zaraz będzie lać deszcz. Widzimy się w następnym odcinku, czyli jutro. Dobra, zobaczymy jeszcze, czy na pewno się trzyma. Trochę śmierdzi tym klejem, ale to chyba dlatego, że on się rozgrzewa, tak mi się wydaje. Nic mu nie będzie. Pojeździ tydzień, aż przyjdą części. Nie wystrzeliło, więc dobrą, fachową robotę zrobiliśmy. To tyle. Nara.